Gaz. Gaz. Cholera jasna, no żeś. Teraz mi musiał zgasnąć. Cholera jasna, pierdziele to. Kuźwa. Tak to jest, jak się od ruskich paliwo kupuje. Mistrzu! Cześć, cześć Stasiu. Ty jeszcze trzeźwy o tej porze? O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, ale o co chodzi?
O,
Dlaczego pani tu weszła? Co tu się...
no, żuk mi stanął.
No zauważyłem.
No, nie mógł mnie pan pchnąć? Nie, no, akumulator albo klemę jakieś trzeba by załatwić. Masz pan jakieś klemy, to?
Nie mam klemy, ale proszę powiedzieć, kim pani jest i co pani tu robi.
No co, Wandzia nie rusz w domu zostaw. O. Bardzo ładnie. Do nocnego jadę. W zasadzie wracam, kuźwa. Tylko akumulator mi padł, no.
Ale moment, proszę pani, ja tu prowadzę festiwal poważny, kabaretowy, a pani tutaj się ładuje na scenę, w ogóle o co chodzi?
No. Ja pana poznaję.
Tak?
Tak, pan te proszki reklamował, te. Te proszki do prania i do pieczenia równocześnie. Nie, nie, poznaję po zębach. Pan te klej do tego, do uzębienia, tak? Klej do protez, to jest ten.
Nie.
Pamiętam, wyście mieli takie hasło reklamowe, coś tak fajnie rymowało. Nasze kleje do protez, nas przykleisz, już więcej nie musisz tak trzymać, że hej.
Świetnie się rymuje, naprawdę.
To jest to, ale powiem panu, klej do protez super, rewelacja, rewelacja. Tak trzyma, normalnie nie puści. Ja to całą łazienkę okafelkowałem. Wszystko, nawet jak nam burzyli kamienicę, to jak ta kula wpadła, rozpierdzieliła wszystko, a kafelki zostały.
Nie, dobrze, to jest jakaś farsa.
Tak trzyma, trzyma.
Panie producencie, proszę do mnie, tu jakaś kobieta wchodzi na scenę, nie mogę koncertu prowadzić.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Emisja już się zaczęła. Kim pani tu jest? Co pani tutaj robi?
No co, stoję?
No ale dlaczego?
No bo mi żuk stanął, no to ja też stoję.
Proszę pani, my tutaj czekamy na prezenterkę z Warszawy.
Tak? To ja mogę na prezenterkę z Warszawy. A co ja w Warszawie nie byłam?
Panie... A była pani?
Nie byłam. Ale mogę.
No to jak... Nie, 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 absolutnie. Także nie, nie, proszę pana, bo...
Ale panie producencie, przecież...
Ja nie jedną imprezę już prowadziłem, ja wam to poprowadzę.
Pani prowadziła jakąś imprezę?
Tak, no dzisiaj rano żuka i... A oprócz tego to cały czas, wiesz, no, na mnie na dzielnicy to wszyscy wiesz, jak impreza to tylko do Wandzi, no.
Ale nie...
Ostatnio jak Haliny imieniny robiłem w Barbórkę, jak żeśmy zaczęli w Barbórkę, to w Trzech Króli żeśmy skończyli. A taka impreza była, o, normalnie takiego grilla zrobiłem, że jak się film urwał, to jak się obudziłem, to byłam cała porośnięta mchem od północnej strony.
Panie producencie. Panie producencie, ja nie mogę na to patrzeć. Proszę.
Gracie coś tutaj?
Czekaj, czekaj, daj się pan wykazać.
Przecież miała to prowadzić pani Bogumiła, miało być profesjonalnie. Kto to jest?
Panie Radosławie, pani Bogumiła na bankiecie pojadła bigosu i popiła to mlekiem.
Ty, smukły, masz.
Stoi, co siedzi.
Dobrze. To niech pan sobie radzi, pan tu rządzi. Ja...
Dobrze, ja tutaj rządzę, dokładnie. Pani Wando, tak?
Panie Wandzia.
Przeprowadzimy króciutki test.
O.
Robiła pani kiedyś test?
Tak, ale nie chcę o nim mówić. Bardziej o żukach bym porozmawiała. Klemy pan masz?
Nie, nie mam klem, ale potrzebujemy osoby na prezenterkę.
No, to ja się nadaję.
Proszę pani, widziała pani kiedyś telefon?
Tak, w radio.
To jest program interaktywny, będą dzwonić telewidzowie. Także proszę, to jest telefon.
O, ale telefon, ja Ty, <laughs> czwórka koło piątki. Ale jaja, ty, dwie szóstki.
Jak to dwie szóstki?
Jedna odwrotnie. Ale telefon, ty, ale z tego telefonu nie zadzwonisz pod 112.
Dlaczego?
No bo nie ma jedenastki.
Proszę pani, umówmy się.
No.
Tak, dzwoni do pani telewidz, obcokrajowiec i mówi do pani w obcym języku.
Ale dla niego czy dla mnie?
No o tym właśnie chcę się przekonać.
A, no dobra, to ja tam jeszcze nie mam problemu.
Także uwaga, sprawdzamy, dzwoni.
Dzwoni. Dobra, dzwoni.
Obcokrajowiec, także uwaga. Dryn, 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 dryn.
No. Kuźwa, jak to się odbiera teraz? Ty?
Zielonym.
A, zielony, no wiadomo, zielony, no. To który to jest zielony?
Koło czerwonego.
A, koło czerwonego, no to żeś pomógł. Dobra, na chybił trafił, wszystkie będą jakie.
Dzwoni, dryn, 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 dryn.
Halo? Wandzia, najważniejsza osoba w telewizji, słucham.
Good morning, can I speak to your boss?
Pomyłka.
Pani nie zna języka angielskiego?
No nie, no on znał słabo, no.
Nie, nie. Nie.
Jakby znał, to by się dogadał, no.
Nie no, z przykrością stwierdzam, ale pani się nie nadaje na prezenterkę.
No jak, ja się nie nadaję, ty, no panie, jak się nie nadaję? Ja się pan mnie nie sprawdził, czy ja się nadaję, czy się nie... Zrobimy zamianę. Obrócimy sytuację o 360 stopni. I teraz tak, ja jestem teraz prezenterka i tego. I macie jakieś zaległości z komornikiem, dobra? Telewizja, zajęli wam tam blok F, czy co tam wam zajęło. I ja dzwoni komornik do telewizji, jeżeli ja panu załatwię sprawę z komornikiem, to pan mi dajesz tą robotę, okej?
Proszę pani, przecież wiadomo, że pani tej sprawy nie załatwi, także śmiało mogę się zgodzić, śmiało.
Dobra, żebyś się nie zdziwił.
Dryn, dryn.
Dobra, dobra.
Dzwoni komornik. Dryn, dryn. Dryn, dryn. Dryn, dryn. Czemu pani nie odbiera?
Czekam, aż mu się bateria wyładuje.
Proszę pani, ale pani nie wie, że to komornik dzwoni, bo to jest stacjonarny, tego nie widać.
No, ale ja czuję dziada.
Proszę pani, dzwoni komornik, ale pani nie wie, że to komornik.
Okej, dobra, ja już tam swoje wiem.
Uwaga, dzwoni.
Dobra.
Dryn, dryn.
Dobra, widzę go.
Dryn, dryn.
Komornik dzwoni.
Dryn, dryn.
Teraz cię ciulu załatwię. Halo? Zakład pogrzebowy, czy to już? Słucham.
Przepraszam, pomyłka.
Aaaa! Wandzia! Była umowa.
No, trudno, słowo się rzekło. W takiej sytuacji zostaje pani prezenterką telewizyjną. Panie Radosławie, mogę pana prosić? Szybciutko, szybciutko, nie mamy czasu.
Tak?
Mówiłem.
To jest pani Wanda, to jest pana partnerka.
Ale
Będziecie... Proszę ze mną nie dyskutować, bo będzie pan prowadził prognozę pogody dla rybaków o 4 rano. Zapraszam serdecznie, proszę. Szybko, szybko, bo czas leci.
Panie Wandziu, teraz...
Makle, wygląda jakby miał klemy.
Dobrze, panie Wandziu, teraz będzie nasz gość specjalny Donatan i Cleo.
O, Donatan ma klemy?
Donatan i Cleo.
To kto ma klemy?
Donatan to jest taki producent, a Cleo to jest taka piosenkarka, która z nim śpiewa.
A, co oni robią?
No i rozumiem. No śpiewają.
Tak?
No.
Oni razem?
Nie, on jest producentem, nic nie robi, a ona śpiewa.
Ale się ustawił, nie?
<laughs>
Dobra, to jak on nie ma klemów, to ja idę do telewizorów. Może ci z telewizji będą mieli klemy, nie? A jak nie mają, to się chociaż napiję alkoholu.